Witam was serdecznie, jestem Witek ProXgamer i witam was w pierwszym odcinku z C S G O na tym kanale. Jak widzicie po tytule, je, chcę zrobić wam dzisiaj odcinek, nagrać jak mieć kosy na botach za darmo. No i co? Zaczynamy odcinek, oczywiście włączamy naszą oczywiście komendy, w sensie komendy, tu naszą konsolę i teraz tak, kopiujemy takie coś. Jest to bardzo, są to bardzo ważne komendy, bez których nie zadziała takie coś, taki eksperyment. Yy, kosy oczywiście nie mają skinu, są to zwykłe defaulty, no ale jeśli ktoś chce sobie tak przetestować, no to poczekajcie, bo jeszcze źle to skopiowałem, już źle to skopiowałem. O, teraz powinno zadziałać. No i weźmy sobie na przykład M dziewięć Bayonet. Bardzo fajna kosa. No i co? Kopiujemy, wklejamy. I oto naszym oczom, teraz jak podnieść taką kosę? Klikamy G. No i mamy bagnet M dziewięć. Zobaczcie, mamy bagneta, nic tu nie jest ustawione. Mam bagneta z komendy. To działa, to nie jest, to nie jest żaden fake, jak was ci tam youtuberzy czasami skamują. Ej, kliknijcie sobie to, ten link, pobierzcie paczkę cheatów i dostajecie bana po trzech dniach. Nie, macie normalną kosę. Jest bardzo spoko. Można ją nawet wywalić po prostu i podnieść. Więc bardzo spoko. No i co? Jak chcecie na przykład, nie wiem, przetestować. Yy, o, weźmy na przykład sobie Classic Knife. Jest to klasyczny nóż, który występował w C S jeden sześć. Kopiujemy, wklejamy. I oto naszym oczom też klikamy G. I mamy klasyczny nóż. Bardzo fajnie. Klasyczny nożyk. To jest oficjalnie, no to jest pierwszy nóż, jaki w ogóle powstał w C S ie. Teraz on jest w C S G O do kupienia, tam ze skrzynki leci z Classic. Ale można właśnie też taki pierwszy oryginalny kupić, to jest właśnie zwykły. Są do tego skiny, jest tam fake i inne. Ale naprawdę bardzo fajna koska. Na przykład chcemy sobie wziąć teraz na przykład Ursus. No to też kopiujemy nasz link. Yy, kopiujemy naszą komendę. No i co? Wklejamy. No i naszym oczom ukazuje się Ursus. Ursus, bardzo mała, kompaktowa koska, ale też jest ładna, jak ma jakiegoś skina. O, gdzie można tutaj pokaż się. O, tak ona się prezentuje.
Bardzo fajna koska. O, zobaczcie, jaką ma animację. No i na przykład teraz wszyscy by na to czekali, zanim kopii będziemy grali karambitem, przetestujmy sobie Butterfly'a. <laughs> Więc co, kopiujemy link z Butterfly Knife'em i naszym oczom ukazuje się ten oto bardzo fajny nóż, nóż motylkowy Butterfly. I powiecie sobie szczerze, ej Witek, ale czy to jest prawdziwe? Czy to naprawdę mogę ja przetestować? Tak, możecie sobie to przetestować. Zobaczcie, jakie triczki można tym robić. Bardzo fajna koska, aż bym taką chciał. No i co? Teraz na pewno wszyscy na to czekają, czyli zanim jeszcze to, to sobie na przykład skopiujemy Gut Knife Up, czyli no, nic ciekawego. Którzy uważają, że to jest najgorsza ogólnie kosa w C S G O. Tylko nie wiem, gdzie skopiowałem, poczekajcie. Kopiujemy jeszcze raz, a nam szkodzi. O, proszę bardzo. I G podnosimy, oczywiście klawisz G do podnoszenia. No i co? Nóż z hakiem, czyli Gut Knife. Mało widowisk-, mało widowiskowa kosa, ale jednak jest. No ale dobra. I teraz każdy na to czeka. Kopiujemy. Tutaj mamy tutaj komendę z, z karambitem. Za chwilę, tak, będę robił tego też miniaturkę. Y, czekajcie. I patrzcie, oto naszym oczom ukazuje się karambit. Y, <laughs> bardzo fajna koska. Zobaczcie. O, właśnie sobie zrobiłem screenshota. Zobaczcie. Karambit. <laughs> Jedna z najlepszych chyba kosek w tej grze. No i co? To by chyba było na tyle w tym odcinku. Zostaw łapkę w górę, suba, komentarz. No i co? To był taki szybki poradniczek dotyczący tego, jak mieć kosę na botach. Ogólnie na jeden na jeden. Jeśli ktoś bardzo lubi koski, albo po prostu chce sobie przetestować, jak działają te kosy, się nimi pobawić, no to łapka w górę, subskryber, że po prostu nagrałem coś takiego. Bo myślałem, okej, ktoś tam też coś o tym bąknął na YouTubeku, ale ja chcę to nagrać też. Co, to było na tyle w tym odcinku. Zostaw łapkę w górę, suba, komentarz. No i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, bajos!